Profilaktyka jest niezwykle ważna, więc takie badania profilaktyczne nakierunkowane na naszych potencjalnych pacjentów, aby, aby te pacjentami się nie stali, a więc dbanie o żywienie, dbanie o to, żeby mieli dobre ciśnienie, żeby nie palili papierosów, wpisuje się w tą profilaktykę pierwotną chorób układu krążenia. Znajdujemy się w budynku, który już niedługo będzie realizował program wielochorobowości. To program naukowy nastawiony na diagnostykę pacjentów z już rozpoznaną chorobą układu krążenia. Poszukujemy innych lokalizacji miażdżycy. Ten program wielochorobowości jest ambitnym programem realizowanym przez zespół pod kierunkiem pana profesora Marka Gierlotki, który ma odpowiedzieć na pytanie, jak leczyć tych chorych z miażdżycą w różnych lokalizacjach. Wyniki tego projektu będą za kilka lat, ale jeśli za kilka lat nie będziemy mieli miejsca, gdzie leczyć chorych, musimy się po prostu rozwijać, więc powiem e, słowami Katona e, troszeczkę. Ciągle uważam, że musimy się rozwijać, a rozwój naszego szpitala to wybudowanie centrum sercowo-naczyniowego, żebyśmy mogli skonsumować wyniki tych badań i zapewnić pacjentom bezpieczeństwo.
Nasze miasto sfinansowało ten dzisiejszy dzień, to dzisiejsze wydarzenie, które jest organizowane czy współorganizowane przez Uniwersytecki Szpital Kliniczny, przez Fundację ProHospital, a także studentów medycyny. I podczas tego dzisiejszego wydarzenia zapraszamy wszystkich mieszkańców miasta do skorzystania z badań profilaktycznych, przesiewowych, które pokażą tak naprawdę, czy, czy, czy mamy do czynienia już z jakimiś zaburzeniami, a wszystko ukierunkowane jest na wyzwania dzisiejszego świata, czyli walkę z chorobami cywilizacyjnymi, które niestety z roku na rok mają coraz większy wymiar. Dlatego stąd też nasze miasto bardzo aktywnie wspiera tę profilaktykę i tę politykę prozdrowotną, chociażby poprzez takie jednorazowe akcje promocyjne, edukacyjne, ale także chociażby przez funkcjonowanie naszej spółki zdrowia, Centrum Zdrowia, która także w swoich, w swoim zakresie prowadzi wiele, wiele takich akcji, chociażby nowy program, który za niedługo wystartuje, czyli dietetyk dla mieszkańca Opola.
Uświadamiamy, pomagamy ludziom, mieszkańcom województwa opolskiego przede wszystkim w kontrolowaniu swojego zdrowia, ale też w tym, aby byli świadomi, że sami są odpowiedzialni za to, jak funkcjonuje ich ciało. Dzisiaj tego nie badamy, ale bardzo ważne jest, abyśmy również pamiętali o naszym zdrowiu psychicznym i o relacjach społecznych. Cieszę się, że Uniwersytecki Szpital Kliniczny od lat jest tutaj, szczególnie w mieście Opolu, takim liderem działań profilaktycznych, bo im szybciej wykryjemy jakąś drobną nieprawidłowość, tym szybciej możemy wrócić do zdrowia.
Zdrowie pod kontrolą to jest jedna z wielu akcji, którą e, organizujemy z Uniwersyteckim Szpitalem Klinicznym i oczywiście studentami medycyny. Dziś siódmego kwietnia, Światowy Dzień Zdrowia, święto, które obchodzimy od e, bodajże czterdziestego ósmego roku, więc wiele, e, wiele lat już e, o tym mowa. E, oczywiście o profilaktyce powinniśmy mówić na co dzień i codziennie mówić o tym, jak ważne jest e, badanie, kontrola swojego zdrowia, e, żeby zapobiegać chorobom, a nie już leczyć.
E, Dzisiaj jest taki dzień, kiedy bardzo mocno o tym przypominamy. Nie tylko tu, ale też w innych miejscach miasta, na e, innych konferencjach. Mam nadzieję, że e, dopisze nam frekwencja e, mieszkańców. Zachęcamy do udziału oczywiście e, w tych badaniach. E, Wszyscy wiemy, że lepiej zapobiegać niż leczyć i do tego zachęcamy naszych mieszkańców.